Mam zaszczyt uczestniczyć w bardzo ważnej inwestycji. No, jestem niezmiernie dumny, że taka inwestycja powstała w kooperacji władz samorządowych gminy Stanin, powiatu łukowskiego i samorządu lubelskiego. Takie działania wspólne są ogromnym dobrem, które tutaj dla społeczeństwa możemy zrealizować. Ta droga jest niezwykle wyczekiwana, ogromnie potrzebna. Jak wiemy, społeczeństwo jest ogromnie mobilne. No i ta droga w znacznym stopniu przyczyni się do, mam nadzieję, rozwoju naszej społecznej, lokalnej społeczności.
Nastąpi podpisanie umowy z wykonawcą remontu, modernizacji kompleksowej przebudowy odcinka drogi powiatowej Tuchowicz-Szyszki, to jest ponad 11 km. Co do zasady jest to droga powiatowa, aczkolwiek my jako gmina jesteśmy współfinansującym. 60% udało się pozyskać, 60% kosztów z Rządowego Funduszu Dróg, po 20% partycypują samorząd powiatowy i samorząd gminy Stanin. Co do zasady myślę, że ta droga będzie obsługiwać około 1/3 mieszkańców północnej części gminy. Myślę, że będzie to trafiona inwestycja.
Bardzo ważna inwestycja, w szczególności dla mieszkańców gminy Stanin, długo wyczekiwana, przez wiele lat również obiecywana i ja bardzo się z tego powodu cieszę, że w końcu to zostanie zrealizowane i myślę, że za 12 miesięcy, bo taki jest plan, tyle ta inwestycja będzie trwała, wspólnie się tutaj spotkamy z mieszkańcami, żeby tą drogę otworzyć i wspólnie się móc tą drogą cieszyć.
No to dzisiaj podpisujemy umowę na przebudowę 9 km drogi powiatowej na odcinku Tuchowicz – Zagoździe. Przetarg wygrała łukowska firma Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjno-Drogowych PRIT. Gratulujemy. Cała wartość przebudowy tej drogi, czyli nowa nawierzchnia, poszerzenie asfaltowe, chodniki, doświetlenia przejść dla pieszych, regulacje zjazdów, wykonanie peronów przystankowych dla pieszych, kanał technologiczny na całej długości drogi, regulacje wszelkiej infrastruktury wodociągowej, gazowej. To wszystko wchodzi w zakres tej przebudowy. Całość opiewa na kwotę 9 045 987 zł i 33 groszy. 60% tej kwoty powiat pozyskał z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Pozostałą część w kwocie 3 618 394 zł i 93 grosze. Pokrywana jest ta kwota po połowie z gminy Stanin budżetu i powiatu łukowskiego.
W umowie będzie zapis o realizacji umowy, można powiedzieć, do końca marca przyszłego roku. Jest poprawa bezpieczeństwa, to jest poprawa jakości komfortu podróżowania, także życzę, żeby tych inwestycji było u nas jak najwięcej.